Jeśli chcesz kupić tanio Minecrafta Premium, wystarczy, że wejdziesz na stronę tani minecraft kropka p l oraz z kodem doggy jeden trzy trzy siedem zakupisz premkę. Polecam.
Siema, tu Dogi, witam was w odcinku z mojego serwera, czyli k h c kropka p l i ogólnie dzisiaj postanowiłem, że e, nagram sobie Tepasz i Dedasz. Ogólnie nie miałem gildii, więc dołączyłem do e, jakiejś losowej, ale ziomki były naprawdę spoko, więc serdecznie ich pozdrawiam, fajnie mi się e, z nimi nagrywało to Tepasz i Dedasz. No i co, na starcie odcineczka chcę wam mega, ale to naprawdę mega, mega podziękować za aktywność pod poprzednim filmem, bo w siedemnaście godzin wbiliście już sześćset czterdzieści łapek, bo właśnie siedemnaście godzin temu wstawiłem film i tyle lajków, tyle godzin. Nie wiem, to jest po prostu chore, mega dużo lajków zostawiacie. Ym, Oczywiście wlatuje kolejny odcinek z maratonu, ponieważ wywiązaliście się z umowy, wbiliście łapeczki w górę, więc pod tym filmem musicie wbić sześćset pięćdziesiąt lajków. Nie wiem, czy wam się to uda w dwadzieścia cztery godziny, no ale to wszystko zależy od was, nie? Zależy od was, czy chcecie te łapeczki w górę zostawiać, czy chcecie nowe filmy na moim kanale. Więc tak, oczywiście na sześćset pięćdziesiąt lajków wlatuje kolejny odcinek, ale również dostajecie tego pięknego teksturpaka, który według mnie no jest po prostu świetny. Oraz na sześćset pięćdziesiąt lajków losuję pelerynkę. Chyba że wbijecie czterysta subów dzisiaj na moim kanale do C S a, który jest w opisie, no to wtedy, wtedy wam rozlosuję dwie pelerynki, a z tego co wiem, to tam jest chyba trzysta czterdzieści pięć subów, więc brakuje tylko sześćdziesiąt pięć subskrypcji, więc to nie jest, pięćdziesiąt pięć subskrypcji, przepraszam, więc naprawdę to nie jest dużo. No i chyba tyle i zapraszam was do odcineczka. Dobra, okej, tepają się do mnie osoby, akceptuję ich. Jeden, dwa, trzy, dobra, okej, trzy osoby tepłem, zobaczymy ile się tepnie. Pierwszego zrzuciłem jak coś, masz go, Janusz?
No dobra, biję się z nim.
Dobra, to da, dawaj, wal go na łeb, ja używam amuletu i też się wpierdzielam. Kurde, lipa, że tylko jeden się tepnął typek, ponieważ akurat dużo się ludzi tepało. E, ogólnie możecie zostawić łapeczkę w górę pod odcineczkiem. Janusz, e, ile powinni... A, w sumie już mówiłem, ile łapek mają zostawić we wstępie, ale dobra, wyrąbane. W ogóle Janusz, czemu masz rude włosy, powiedz? Nie, nie wiem, o co z tobą chodzi. Ej, ty...
A ja wiem.
Ej, co się dzieje? Chłop do nas z jakiś, z jakiegoś łuku pruje. Ja dupia, ej, w ogóle... Aha, polizał plus osiemdziesiąt dwa.
O!
Co jest? Ej, pani zabrał ci asystę. A nie, a nie, ja, dobra, myślałem, że ci zabrał asystę.
Kto?
Dobra, okej, no to widzimy się przy kolejnej osobie.
Oczywiście.
Dobra, te, tepam osoby jak coś. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery.
No dobra.
Dobra, cztery osoby udało mi się tepnąć. Zobaczymy. No nie gadaj, że znowu...
Cztery?
No serio, znowu jedna, jedna osoba się tepnęła, bo to...
On ma siedemset pięćdziesiąt pięć punktów.
Bo to przez to, że na K H C nie ma czegoś takiego jak T P Accept gwiazdka i przez to mm, ciężko zaakceptować kilka osób, nie? Bo to, to jest strasznie słabe, ale policzę, nie!
No wiem.
Na pół serca zjadłem, ja pierdzielę. Jakbym zginął, to bym został ogłoszony największym Steve'em na świecie. Ej, a na start na K H C jest ile ranku? pięćset czy tysiąc?
Y, tysiąc.
Aha, to chłop ma trzysta na minusie.
Dobra, weź, chłopie, <laughs> nawalamy. Przecież jak ty byś zginął od niego, ile ty masz rankingu? dwa tysiące... No i zginął.
O, zabiłem go.
Dobra, okej, no to... Ej, <laughs> ej, ten, ten, z, ten z naszej gildii spadł.
Kto to był? <laughs>
<laughs> Dobra, okej, no to yy, widzimy się przy kolejnej osobie. Te, tepam kolejne osoby. Raz, dwa, trzy, cztery.
No.
Dobra, tepnąłem cztery osoby. Dobra, y, dw, y, trzy się tepły, jeden był free kill. Dobra, czyli masz tam dwie osoby, dobra. <gasps> Nie dobrałem koksów.
Dobra.
Są w dispenserach?
Yy, no są.
Dobra, okej. Bo nie dobrałem koksów, zapomniałem, ale chłop nie jest na koksie w ogóle. Dobra, nawalam go.
On ci soja pokazuje.
Co za chłop? Dobra, zabijam typa. Chłop jakiś posrany, dobra. Y, ja sobie muszę dobrać te koksiki, dobra, dobrałem sobie już. Dobra, i lecimy ze Steve'ami. Chłop w ogóle cały czas mi sojusz pokazuje. Sprawdzę, czy mi się nagrywa. Dobra, przepraszam za to, że mieliście teraz laga, ale po prostu, wiecie, musiałem sprawdzić. O, chłop ma jakieś...
O, laga ma.
Chłop dedo z egza normalnie. Ej, dobra, syko bańka mu. Syko bańka mojemu. Dobra, on ma już lizu. No, kurde, czemu on nie umiera? Co jest grane? Nawalem go na stręczu i chłop nie umiera. To jest jakieś chore. Zaraz nie ma butów, dobra, policał, plus trzynaście.
Dobra.
I dawaj teraz tego, Te, ten już powinien mieć low item, nie? Low item już powinien mieć. No i soja nam pokazuje, kurde widzowie, pamiętajcie, zawsze jak na K H C albo na Dragonie piszę, że e, tepajcie się po itemy, to pamiętajcie, że ja zawsze tepam w nóżki, <laughs> tak? Ja nigdy itemu nie rozdaję, jestem zbyt dużym Żydem.
O, już mu bania tego.
No i patrz, jak on długo się trzyma, jak to jest możliwe? Dobra, nawalaj go, dobra, zginął.
O, zabiłem go.
No i co? No i lecimy do kolejnej osoby.
O, i odmógł.
Dobra, kurde, tepa się do mnie z dziesięć osób. Oczywiście nie zdążę tylu zaakceptować, ale dobra, zobaczymy. T P accept, T P accept, T P accept. Dobra, zaakceptowałem chyba trzech, ale nie wiem.
Dwóch chyba.
No, dwóch się tep... No, no jest dwóch, dobra, wbijam do ciebie.
Je, a nie, no. O, jednego zabiłem.
Zabiłeś go? Polizał? Ale epicko, dobra, dawaj tego zrzucamy, dawaj tego, co się trzyma ściany.
No.
Dobra, o kurde, bo ja nie zrobiłem tych nici, ale lipa. On teraz będzie cały czas wychodził.
Kurde.
Yy, pan... Yy, czujcie go.
Kto tam na górze stoi?
Niech, niech go panczują, nie? Niech go panczują. Bo on kurde teraz będzie cały czas uciekał. Ja pierdzielę, mogłem zrobić te nicie, nie? Totalnie, bo budowałem tą teparkę i tak sobie myślałem, kurde, czy, czy ja na pewno wszystko już tu je zrobiłem? A kurde, jednak, jednak nie wszystko. Nie wiem, czy te w ogóle moje strzały dolatują tam, nie? Jest, czemu on się tak utrzymuje?
No chyba nie.
Oni go... Boże, oni mają upośledzone palce.
O, spadł! Dobra.
Spadł? Nie, no chłop się trzyma cały czas.
O nie.
Jezu, jak ja nie lubię. Nienawidzę, jak ktoś tak robi, nie? To jest najgorsze. On zaraz powinien stracić równowagę. Pa, tamten się podko...
No nie, przyszedł ten.
Jezu, czemu on się podkopał? Dobra, spadł! Dawaj, nawalaj go, nawalaj go.
Dawaj go. O, zabiłem go! Dobra.
Ja pierdzielę, ty mi wszystkie kile <laughs> zabierasz. Dobra, okej, widzimy się przy kolejnej osobie. Chcę item T P, a w sumie w trójkę nawet mam większe szanse na zabicie. Dobra, okej, tepam kolejne osoby. Raz, dwa, Trzy. Kurde, zepchnął mnie! Aaaa! Dobra, jakbym...
O nie, a tu nikogo nie ma.
Jest... No bo zepchnął, no bo oni tam stoją, bo mnie zepchnął, kurde, frajer.
I czekaj, idę na bazę, zepcham ich.
No Jezu, to jest Schiller ma zero I Q, nie? Ten Schiller ma zero I Q. On zamiast zepchnąć tego chłopa, to go kurde wypuścił. Rozumiesz to?
Aha, on z nim się bije tutaj w tej kratce.
Jezu, e, dwa I Q ma chłop. Dobra.
O Jezu.
Wypuszczamy, żeby fraga nie miał. <laughs>
Dobra, on jest na naszym kuboidzie teraz.
Jezu, czemu on go wypuścił? Dobra, czekaj. Walimy go, walimy go do fosy, bo ten twój kolega ma dwa I Q oczywiście.
No nie wiem.
Yy, dawaj tego Franeku. Ale mu w ogóle już koks spadł. Jak go rzucimy do fosy, to i tak chłop ma już przedupione. Dawaj go.
O!
O!
Patrz.
O, przeżył niestety, ale dobra.
Dawaj, chodź.
Walimy go teraz na łeb. Walimy go na dziury w zębach, nie? Chłop normalnie już ma już przewalone, dobra? Opylam se koksa. Jezu, i chłop się będzie tam kampił, rozumiesz? Weź go spróbuj zrzucić stamtąd, bo to jakiś kid, nie? Czekaj, może jakoś z łuku? Kurde, dobra, jest, spadł.
O, dobra.
Dobra, to go rozwalałem, bo on, on teraz powinien mieć jednego koksa, nie? Jednego koksa, więc moim zdaniem mega fajnie. Dobra, no pyla... Kurde, nie polizał. Myślałem, że uda mi się go tak epicko dowalić, nie?
Jeszcze problem teraz.
Wiesz, o co chodzi? Mu, mu już coś padło, padło mu coś. Padło mu coś i nie ma koksa. I nie ma chłop efektów z koksa. Raz, dwa, trzy. No czemu on nie umiera? Ej, lag jest. Halo? Ej, wyro...
Nie, nie ma laga.
A nie, to ja, mia ja, mia ja miałem jakiegoś laga internetu chyba, bo was też nie słyszałem.
Nie ma.
Dobra, nawalajcie go. On już, już opyla refila, nie? On już nic nie ma, totalnie.
Dobra, zabij go tak.
Dobra, raz, dwa...
Jezu, cały gildia przyszło.
No cała gildia, co za cygany fragów. Dobra, zabiłem, okej. Frank W plus trzynaście.
O.
No dobra, okej, a więc tepam kolejne osoby. O kurde, ile się do mnie chłopa tepa, chyba z piętnastu, dobra, czekaj. E, zjem sobie koksa na start.
No.
I dobra, i ich tepam, tylko kurde, fajnie było, jakby tepnął się ktoś taki, z którym się nie biliśmy, nie? Bo wtedy dostaniemy ranking. No kurde.
No. O, no.
Jezu, ale to jest słabe, bo to T P A, tepanie na K H C jest tak zbugowane.
Oni są ten typ, co teraz zrobiliśmy.
A to jest ten Frankewu. Ale bo na K H C jest tak zbugowane to tepanie, że nawet... O dobra, zabiliśmy go. Dobra, tepam kolejne osoby. Dwóch tepnąłem. Trzech się uda?
Dobra.
Trzech tepnąłem. Dobra, czekaj, czterech tepnę. Dobra, czterech tepnąłem. Okej, zrzucam ich.
O, ile osób.
Jednego zabiłem free killa. A, no i dwóch się tepło oprócz tego.
Atakowy.
Dobra, okej, wbijam do ciebie jak coś. Nie jestem na koksie, muszę sobie opylić.
Ja tu nie dobra.
Yy, dobra, i ten, ten jeden też nie jest na koksie. Dawaj, nawalaj go. O, Atakowicz, a ja Atakowicza znam. O, on y, ze mną w gildii gra często, on jest spoko ziomkiem.
No wiem.
Dobra, nawalamy ich, oni są bez gildii, więc raczej nie powinno nam pójść Yy, źle. Atakowicz w miarę dobrze się klepie, ale tutaj myślę, że mamy przewagę, bo jeszcze mamy dispenser. No i kurde, oni strzelają, no co za downy. Nie wiem, co jest grane w ogóle, ale dobra, lecimy tutaj. Za trzy sekundy w ogóle mi się będzie kończył koks, będę musiał kolejnego sobie opylić. Też lipa, że nie zjadłem przed tepnięciem, nie? Bo tak to, tak to bym miał teraz wie-, Zabiłeś go, dobra.
O, przywidzę jeden.
I, i dawaj Atakowicz, ty już wbiłeś dwieście ranku chyba na tym odcinku.
No. No.
Dobra, dawaj, nawalaj go. No i kurde się wpierdzielił ten. Jezu, ja nie ogarniam, o co z nimi chodzi, nie? Dawaj tego Atakowicza. Co ty zrobiłeś? Wow, cykło mi coś. Dobra, naprawiam seta. Ale nie wiem, mówiliśmy im, żeby się nie wbijali, a oni się wbijają. Nie wiem, nie rozumiem ich. Totalnie. Da-, dawaj Atakowicza, on powinien już zaraz ginąć. Ja mam ostatnie osiemnaście sekund, ale nawet nie użyję drugi raz amuletu, bo oni tak... Fuck, poliszę! Nie! Dobra, przeżyłem, uff. No i patrz, i on nam ukradnie fraga, chociaż my głównie biliśmy tego typa, nie? Pa, koksa jeszcze opilił. Jezu, dobra. Nie wiem, co za, co za frajer. Dobra.
A już mam jednego koksa.
Temu typowi zaraz w ogóle, w ogóle też powinny padać sety, nie? Bo my go nawalamy w trójkę na Strange'u dwa, więc tutaj już secik powinien być porządnie zorany, nie? Mm, dobra, już mu się chyba koks skończył, nie? Chyba już... No, no i zginął.
O, zabiłem go znowu. Jak z tego zabiłem?
Ni- Dobra, okej, no to widzimy się już chyba na ostatniej klepie. Dobra, okej, a więc tepam kolejne osoby. Mam nadzieję, że teraz tepnę dużo osób. Zjem sobie jeszcze koksa tutaj. Pyk, użyję sobie amuletu. Dobra, i tepam. Raz. Dwa. W ogóle ja też tak nie tepam od razu, bo wy się pewnie możecie dziwić, czemu ja od razu nie tepam tylu osób, tylko na przykład czekam przed tepnięciem kolejnej, ale to przez, ale to przez to, że jakby nie można używać komendy T P A C tam w przeciągu trzech następnych sekund, z tego co pamiętam, więc, więc głównie przez to, ale dobra, tepnąłem dwie osoby, naprawdę mega fajnie. Pa, ten będzie cykał stąd. Pa, chłopie, nawalaj go. I ty, ty free kill osiemset ranku, nie no, kozacko. Ej, ale jak wbiję dwa tysiące ranku na tym odcinku, będzie kozacko fest. Będzie kozacko fest. Chłop próbuje cykać perły, ale cały czas w niego wchodzimy. No nie! No i Jezu, i tw-, ten twój kolega, niech on go panczuje może. Dobra, ja go panczuję.
Nie przyszedł znowu.
Kurde, ale ten chłop slimeballem ucieka.
O, ja upadł.
Znaczy slime blokiem. Dobra, pa! Skończył mu się? Ja pierdzielę, dobra. Niestety nie zginął. Ale dobra, da, dawaj ich nawalaj. Kurde, jak wbiję teraz dwa tysiące ranku, to po prostu będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Będę się chwalił, że no, co ty Stevie, dwa, dwa koła ranku na K-, K H C, nie? Byczku. Co ty pierdzielisz? Dobra, nawalamy go, ale nie wiem, po co on się znowu wbija, nie? Ten Siahil, czy jak on tam się ma. E, da, dawajcie, na, nawalajcie go, tylko że ten. E, jak, jak będzie trzymał perłę w łapie, to po prostu wchodźcie w niego, żeby e, nie zdołał uciec. Dobra, Jezu, ej, kolejni się wbili, co jest?
Co się dzieje?
A to z naszej gildii? Kolejni, ja pierdzielę, co za... Jakie...
O, to zabrał.
Jakie spoceńce walone! I mi ukradli fragi!
Jest zabrał, zabrał.
Ja pierdzielę!